Witam bardzo serdecznie na tym następnym wideo Jogi Śmiechu. Jestem teraz w takiej stresującej sytuacji, dlatego że przeprowadzam się znowu. <laughs> To jest historia mojego życia. Także nie mogę się złościć. <laughs> Mogę się tylko śmiać. Ale jako że mamy ten piękny ranek, piękny poranek, w przeddzień mojej przeprowadzki, to weźmiemy wewnątrz siebie, obejmiemy i wdechniemy to czyste powietrze, czyste, ciepłe, bo ten dzień będzie bardzo gorący. Teraz jest rano, ale już zapowiada się na bardzo wysoką temperaturę. Ale teraz jest czyste, jakieś psy tylko szczekają. Dobrze, wdychamy w takim razie. I wydychamy. <laughs> Jeszcze raz. Zatrzymujemy. I wydychamy. <laughs> Jeszcze raz. Z wdzięcznością. I wydychamy. <laughs> Z wdzięcznością, no. Dlatego, że to powietrze, ten tlen, to jest życie po prostu. No. Także dzięki ogromne za to życie. <laughs> I za wszystko, co mi ono dało. Dobrze. Widzicie, że mam te dwie kulki, te piłeczki. Po co ja je mam? <laughs> Tak naprawdę to nie wiem. <laughs> Ale znalazłam je po drodze. I tak sobie pomyślałam, że to można dobrze zrobić z tym jakieś ćwiczenie na przykład, takie koordynacyjne, prawda? Jogi śmiechu. Ja nie jestem zbyt dobra, no ale trzeba próbować. Nie chodzi o to, żeby być dobrym, tylko chodzi o to, żeby się śmiać, żeby się pośmiać, żeby się te endorfiny, żeby zaczęły krążyć, żeby się po prostu dobrze czuć. Prawda? Także ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha. Uhuhuhuhu. O! Nieważne.
<laughs> Już mówiłam, że nie jestem zbyt dobra, ale jest powód do śmiechu. Ho, ho, ha, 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 ho, ho, ha, ha, ha. Chociaż, tak jak mówiłam, do śmiechu tak naprawdę to nie jest potrzebny żaden powód. Nie musimy mieć powodu. <laughs> Dlatego, że ten śmiech to jest ta ekspresja radości. To jest ekspresja naszej duszy, prawda? Tego, co porusza to ciało. Tak więc raz jeszcze trochę się pośmiejemy z tego. Ho, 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 ho. Ale przy okazji uczę się naprawdę, że bo ta lewa ręka jest jakoś mniej sprawna, prawda? No, ta prawa, okej, ale ta to nie tak, ale zobaczcie! O, ho, ho, ho. Ale nie, nie, nie. Ćwiczenie, praktyka. Do wszystkiego jest potrzebna praktyka. Do śmiechu też. <laughs> Ale jest jeszcze jedna rzecz, którą chciałam się z wami podzielić. Zostawimy na razie te piłeczki tutaj. Dziękuję piłeczkom. O, spadły <laughs> na ziemię. No nieważne. Dobrze, podniosę. Jakoś nie mogę. Dobrze. Ta cała przeprowadzka to jest trochę taka stresująca sytuacja, prawda? Bo my zawsze mamy tę tendencję do przyzwyczajania się do czegoś, prawda? Więc ja przyzwyczaiłam się do tego piękna, do tego ogrodu, a tu nagle przeprowadzka. Trzeba się przeprowadzić na jakieś 2 miesiące, 3 miesiące. Nie wiem, a co dalej będzie, to nie wiem. Życie to przygoda. Ja to powtarzam i naprawdę w takich momentach stresujących, bo jest nagle dużo rzeczy do zrobienia. Boże, co ja będę potrzebować, co tutaj zostawić, co wziąć. Cały taki puzzle. Do poukładania rzeczy i tego, i to jest męczące, prawda? <coughs> Nie lubię tego. Nie lubię. Ja daję temu znaczenie. I to jest właśnie o tym chciałam mówić, bo zaczęłam też robić kurs cudów. <laughs> The Course in Miracles, który zaczyna się, nie wiem, czy dojdę do końca, ale jako że ja wiem, że wszystko jest cudem, życie jest cudem, tylko my właśnie poprzez dawanie znaczenia temu wszystkiemu, co się dzieje, a przede wszystkim naszym myślom, my myślimy, że świadomość, my jesteśmy świadomi dlatego, że myślimy. A tak naprawdę to jest tylko To jest tylko aktywità mental, aktywność umysłowa. Coś się dzieje, dlatego że jeżeli zostałyby nam odebrane myśli, jakbyśmy nagle zostali w tej połowie, prawej połowie mózgu, gdzie nie ma tych wszystkich, która jest tu i teraz, prawda? Gdybyśmy wyciszyli, dlatego właśnie medytacja, po to jest medytacja, aby wyciszyć tą lewą połowę, ten głos, który tam bla, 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 bez przerwy coś mówi, coś ocenia, coś osądza, który nazywa rzeczy dobrymi lub złymi. Kiedy wyciszymy ten umysł, to jesteśmy tu i teraz, prawda? Ale nadal jesteśmy świadomi. W związku z tym wszystko tak naprawdę jest świadomością. No i ten kurs tych cudów <laughs> jest genialny, bo zaczyna się właśnie od tego. Pokazuje nam, jak my dajemy znaczenie wszystkiemu, co jest obok nas. Ta kolumna, nazwa, już jest nazwa, już jest takie znaczenie. Okej, w tej kolumnie jest to. Później tam jest hamak, stół, drzewo, las. Prawda? Jest znaczenie pozytywne albo znaczenie negatywne. A tak naprawdę to wszystko tylko jest. I to jest to samo z naszymi myślami. Bo później właśnie w tym kursie cudów, i zachęcam was, bo musi być tłumaczenie tego na polski. A oczywiście to jest z lat 70. i na pewno jest wiele osób, i być może z tych, które zobaczą moje wideo, które już zrobiły kurs cudów i życie jest cudowne po prostu. Życie jest cudowne. Tak więc, no nic, no nie będę za długo gadać, bo muszę robić przeprowadzkę. <laughs> Ale jako że nie wrócę przez kilka dni, będę zajęta, bo jest... wszystko się zmienia, prawda? To robię teraz to wideo i żegnam się do następnego! Weźmiemy te... Z powrotem zrobimy jeszcze na koniec to. Ho, ho, ha, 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 ho, ho, ha, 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 aha. I również wyczyścimy trochę raz jeszcze, ja bardzo lubię to ćwiczenie. Wyczyścimy ten nasz umysł taką nitką jak do czyszczenia zębów, to my mamy takie umysłową, taką nitkę do czyszczenia umysłu, do tych wszystkich przekonań, które tam siedzą, a które tak naprawdę to zostały nam przekazane, prawda? Myśmy je zaakceptowali i dali znaczenie <laughs> czemuś tam, więc czyścimy to wszystko, te wszystkie koncepty zatwardziałe w tej naszej tak zwanej podświadomości. No.
Muy bien, muy bien, yeah! Świetnie, świetnie, yeah! <laughs> Świetnie, świetnie, yeah! Świetnie, świetnie, yeah! Do następnego wideo. <laughs>